3, 4, 5, 6, 7!
I jedziesz. Ale nie krzycz, Nina. Chodź, kochanie, idziemy się pobujać.
O, złapałam.
Chodź, Zosiu. Buju, buju.
Złapałam.
Zosia.
Chodź, Zosieńka.
Teraz ja idę.
Chodź na bujaczkę.
Chodź, kochanie, daj rączkę.
Chodź na bujaczkę idziemy.
Ale to jest fajne, nie?
Jajko.
Nie puszczaj się.
Ja już dwa razy tylko pojadę
Zosia.
i będzie w naszej restauracji, ugotujemy je.
Zosia. Chodź do taty.
Złapię jeszcze dwa razy. Raz,
Mama posadzi, tak?
3, 5, 6, 7.
Na buju.
Buju!
I dwa, trzy, siłę.
Buju! Zosia, śmieje, cieszysz się?
Pola zaraz, jak Pola jeszcze raz pojadę, to możemy ją gotować.
Buju! Nie krzycz!
Zosieńka, pomachaj. Pomachaj tacie.
Zrób papa tacie. Papa.
Papa.
Nie przeszkadzaj, tata Zosieńka się trzyma. Jest zajęta, powiedz, tata, jestem zajęta. Słyszysz, jak robi? Jak koń. Jak Zosieńka, jak robi Zosieńka?
Ta kamera ma coś nie tak z akumulatorem, trzeba go wyjmować.
A czemu wyjmować?
No, ładowałem ją, jest pusta.
Ja?
Ja nie wiem, no.
Pola, jeszcze pojadę i możemy ją ugotować.
Ale przecież Krzysiek, my ją mieliśmy na święta.
Uiu! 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 Bum! Pokaż języczek cioci. Jaki ma Zosieńka. Pokaż języczek. O, ślicznie. Taki to jest języczek.
A pokaż jeszcze tacie, ile lat ma Zosieńka? Pokaż tacie.
Jeden roczek.
Jeden. A jaka duża Zosieńka urośnie? Jaka duża urośnie? Taka duża! <laughs> Taki ma kłopot.
Taki ma kłopot Zosieńka.
A zrób brawo. Brawo! A gdzie sroczka kaszkę ważyła? Tu, tak.
Co jeszcze umiesz? Pokaż cioci, wujkowi.
Pokaż, gdzie jest Zosia? Gdzie jest Zosia? Zosia gdzie jest?
Powiedz, gdzie jest brojas?
Tutaj, tak. A pokaż, gdzie masz buci? Gdzie masz nóżkę, Zosiu? Zosiu, gdzie nóżkę masz? Gdzie buci? Tutaj, tak, tu buci, B buci, tak? Brudny. B. Dobra, już się bujamy, już starczy.
Już się bujamy?
Tata dostał pewniaka.
Sieńka.
Patrz, jak robi tak? Zosia, zrób tak.
Czy mogłaś pokazać ci, jak piesek szczeka? Jak Niko szczeka.
Jak piesek robi, Zosiu?
Hał, hał.
Ho, ho, jak robi piesek?
Nie chcę.
Nie, nie. To wygląda, jakby była metalowa, wiesz, że to jest z gumy? To w środku? Wiesz o tym?